Witamy was bardzo serdecznie. Jak zwykle.
To my znowu.
Nie muszę się przedstawiać, bo tu nas widać i tak. Mi się...
I tak widać niki.
No właśnie o tym mówię. Eee, teraz zaczniemy sobie kampanię kawo- Karnawał Śmierci, ale coś mi przeszkadza. Muszę zamknąć drzwi. Zaraz wrócę. Dobra, po kilkusekundowej przerwie zamknąłem drzwi, jest pięknie. De.
Standardzik, pan coachem, ja Ellisem.
Te. Ale dzisiaj będzie inaczej niż standardowo. Będzie coś innego. I gościnnie wystąpi znana postać.
Nam się nudziło.
Ta, nudziło nam się. Dobra, tak czy inaczej.
Ty, ty też sobie Zoe zrobiłeś?
Co?
Ty też sobie Zoe zrobiłeś?
Nie, ja robiłem tego. Ja robiłem inne rzeczy.
A.
Ja mam wszystkich przerobionych. Tak czy inaczej, zaczynamy kampanię Karnawał Śmierci na poziomie normalnym. Plansza pierwsza, autostrada. Ech.
Wii.
Zaczekamy do loadingu i cięcie. Karnawał Śmierci. Musisz być tylko tego wzrostu, by zginąć. Widzicie, jakie fajne hasło? To zaraz wrócimy. D M. Dobra, a czekaj, to się nagrywało. <laughs> Dobra. E, e, dobra, to zaczynamy.
No, okej. Dobra, y, fajny szyld z panem Orzeszkiem.
Te. No i patrz. Ej, na multiku to nie działa.
Ale popsuliśmy tą grykę.
Łe.
Nie.
Łe.
Nie.
To nie działa.
Nie.
Tobie też to nie działa?
Nie. No.
Łe.
Nie działa, to nie będzie.
Może to jest jedyny H...
Może na kampanii po prostu nie działa.
Nie wiem, potem się zobaczę. Ale łe. Tak łe overpower. Masz pana orzeszka.
No orzeszek.
Dobra, to idziemy.
On jest oparciem dla Witch.
Tak mnie zastanawia, tu jest tyle samochodów. Tam się... Rozumiem, korek. Ale w końcu by znaleźli koniec tego korka i by mogli zachrzanić inny samochód, tak w ogóle. Taka mała aluzja.
Ale może nie zdążyli. Może zdążyło ich dopaść już.
Ale wiesz mniej więcej, o co mi chodzi, nie?
Ale trochę już tego wysieczone jest.
<gasps> Wyparowali! Wyparowali! Patrz, kosmici wyparowali ludzi! To są same ubrania. Wyparowali. Smoke.
Nie, to temu typowi wypadły.
Opilsy.
Blablabla.
Karma Charger cię nie trafił, czyli jesteś dobry.
Przepraszam. A, bum, bum. On będzie bum bumał.
Boty są prawie nieśmiertelne.
Prawie. Jeżeli się zostawi same, to są śmiertelne.
Te. E. To co tam ciekawego? O czym można pogadać?
Miejsce.
Bo ciszy nie będzie, nie może być ciszy.
Uhuhu, zombie. Nie będzie ciszy. Mogę nawet śpiewać, żeby nie było ciszy. Dobra, tego nie chcecie.
Nie rób tego.
<laughs> Tego nie chcecie.
Z naszych jedenastu widzów zro- <laughs> zrobi się jeden.
Mamy jedenastu widzów?
Te.
Ło.
Wow, zaszaleliśmy, nie? Szpan.
Nawet nie wiedziałem.
Jakby co tu masz pilsy?
Ale mam adrenalinkę.
Ale pilsy więcej leczą.
Ale adrenalinka robi...
A, i to nie działa tylko ten. Jak fajerwerki odpalasz, to musisz cały koncert odpalić tak w ogóle.
Tak?
No. Potem wyjaśnię, o co z tym chodzi.
Ale będzie fajnie.
Te.
Dobra, tu nic nie ma. To idziemy na daszek. Headshot. <laughs> Ze strzelby.
Boom, headshot. O Jezu!
Ze strzelby.
O Jezu! O Jezu!
Oj, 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 oj. Bum.
Wiesz, jak fajnie wygląda, jak jesteś żokejem i staniesz gdzieś z kimś tak dosyć daleko od całej grupy i naciskasz cały czas do przodu? Będziesz musiał kiedyś to zobaczyć. Będziemy grać na Versusie.
U, uhu, u, uhu.
To ci pokażę.
Gdzie on jest? No spadł? Lol. Zombie mi spadł na dół. No chciałem go zabić.
Kam. Bang. Dobra, póki mam, póki, póki mam chwilę, mogę się pobawić. Jakby co, tu są laserki. W sumie losowe, co jest na tym dachu, nie?
Idę, idę. Ej, moja strzelba. Ja chcę laserki. Laserek do strzelby, yeah!
Pięknie! Dobra, idziemy.
Dobra, biorę pistoleta.
Może będę miał farta i znajdę tą tarczę policyjną tutaj.
Sprawdzamy każdy pokoik?
A! Żem se spadł.
O ty. Bo ty ci pomogą.
Żem se kurde spadł. I jest pięknie.
Kanister.
Reloading. Flaminga dało się zakosić? Nie. Oczywiście ja już muszę mieć pecha i dwadzieścia osiem life'a.
Pilsy.
Pisy są dla frajerów.
Słyszę witch.
To masz pecha.
No. Pilsy.
Ty, ona jest tu na dole, czy gdzie? Jeśli tu na dole, to nie mam szans sprawdzić, czy jest tarcza.
Tutaj i nie ma. Jest gitara. Biorę gitarę.
Łe.
O, apteczka.
Bo tą tarczę trudno znaleźć, to nie fair. Myślałem, że pokażę takiego faj-, taki, taką fajną rzecz.
Ona jest tutaj.
Leży?
Siedzi.
E. Dobra, chodź. Nie będziemy jej przeszkadzać. Ty! Mnie tak zastanawia, ona płacze i jeszcze gra muzykę naraz. Ona jest utalentowana. Nie no. Szkoda, że to nie jest Borderlands, żebym mógł sprawdzać kible.
A.
Combo! Jeszcze Charger tam w środku jest.
Ale ubrudzili wyrko. E, on sam strzelił. Dobra.
Co?
Ellis sam mi strzelił ze strzelby.
Nawiedzony Ellis.
To jest Ellis widmo.
<laughs> Nie przypominaj mi. <laughs> Nie mów nic o widmo. To jest taka głupia historia z tym związana. Kiedyś może opowiem.
Nie, bo to jest złe.
Ciebie i tak wtedy nie było.
Trudno.
Nie wiem, może jak ta osoba kiedyś to, to tam ogląda, może nawet teraz ogląda i o tym nie wiem, to ona wie, o co <laughs> chodzi. Eee. Stare, dobre czasy. O, kolejna wybuchowa amunicja.
Jeszcze nie zużyłem tej, co teraz mam. O, dekapitator.
Wow.
O, nowa strzelba.
Ja biegnę z Uzim.
O, pilsy.
Jak będą ci marudzić, wycisz rodzinę, proszę.
Jak nie lubię tej kałuży.
Ja też. Ale jest pięknie.
O!
Eksplozje po całości. O, wychodek.
Blablabla do kamery.
Sam się. I tak mam teraz ciszej tu chyba ustawione, nie wiem. Zobaczy się, jak się nagra. Dobra, teraz po prostu tu przejść. No właśnie już. Tak wiem, są ten złe cisze, ale... Trochę brak wątków, co nie? Hmm.
To na razie było nudno.
Ta. A.
Gdzie?
A, co prawda, to prawda.
Teraz będzie wesołe miasteczko.
Ta, wesołe miasteczko. Więc witamy was, zaraz witamy was w planszy drugiej. Wesołe miasteczko.